No i siema, siema, z tej strony żółwidpl. I dzisiaj sobie nagramy drugi odcinek z gry Miecze i Sandały 2. Po ostatniej walce z bossem zdobyliśmy 30 tysięcy prawie, że. No i sobie dzisiaj po prostu pokupujemy różne bronie, na przykład tutaj bym chciał to bardzo kupić. Dobra. Tu już jest kozak, dobra, no i sobie kupimy jakąś nową tą. Nie, tutaj stąd nie. Taki hełm sobie kupię. Budki jakieś nowe. Kurde, nie, to jest za drogie. Za dwa koła. Dobra. Shielda sobie takiego kupię. Teraz sobie <clears throat> nie wiem, takich rękawic mi się nie opłaca, takie sobie kupię, bo tamte są po prostu za drogie. Abym chciał, żeby mi coś zostało jeszcze z tego, dobra. No i na razie tak wyglądamy. Teraz pójdę sobie ulepszyć, zobaczyć, czy mogę w ogóle. Kurde, 10 tysięcy. A tutaj? Dobra, to sobie ulepszymy. No, powiedzmy zatrucie. Dobra. No i gramy pierwszą walkę na duelu. Dobra, teraz atakuję. No i no hita poszedł, pan Paweł go rozwalił. Dobra. Idziemy grać duely i musimy sobie... Kurde. Muszę mieć punkty dodać sobie. No z tym to jestem kozak. No i na powerze lecimy. Dobra. W crunchu sobie tylko zapiszę. Okej.
Na powerze lecimy tego lamusa. Dobra, mamy piąty dzień. O nie. Dobra, porobiony. To teraz tak, sobie na pewno damy jeden do defensywy i reszta do agility, bo muszę mieć trochę życia więcej. Kurde, tournament. To tutaj mam to lepsze, to sobie kupię. Tutaj nie. 60 i to też 60. To kosztowało 8000, a to kosztowało ile? Też 8. No dobra, no nieważne. Tutaj zobaczę, może sobie coś kupię. Tak po prostu sobie wezmę i kupię już takie drogie. Dobra, takie walnę sobie. Albo dobra, bo takie miałem. No nie wiem, no nic tutaj już nie mogę kupić. W Magic Shopie tak samo. O, co najwyżej. Dobra. Tournament i walczymy z następnym bossem. Dobra. Trzeba go quickiem, trzeba lecieć na nim. Dobra. Teraz muszę go porobić. Jeden cios. Jeszcze, o kurde. A dobra. Chciał, to niech ma. No i porobiony.
Zbiję mu trochę armora tym. Dobra. Dobra. Kurde, on też mi bije tego armora. Dobra, teraz zmieniam na miecz. Dobra. Dobra. Teraz z quickiem, no. Muszę expa trochę zdobyć. Żeby mieć przynajmniej upgrade'a. Ochronkę mu zbiję. Dobra. Kurde. Muszę mu ochronkę zbić. Raczej no armora. Dobra. Dobra, zszedł. Teraz sobie zmieniam na miecz. I patrzcie. Wow, ale mu to pomogło normalnie. Dobra. Kurde. Co go nie mogę trafić? Dobra, powerem. No nie. Power challenge teraz. No. Dobra, po tym będzie boss, więc... Dobra, na nim to nie będę go obijał nawet. No i porobiony. Naprawdę, 1000 mi zabrakło. O kurde, będzie trudno. Dobra. Klaty nie ma, to go przynajmniej obiję trochę. Dobra. Dobra, on tam sobie robi fikołki, ja go zaraz pobiję. Kurde, muszę być dalej. Dobra, to jest ostatni cios. Dobra, wszedł.
No i teraz ma przesrankę. Już armora ma zbitego. Dobra. Fuck. Dobra. Dobra, quickiem go lecę. Kurde. Dobra. Teraz power. Dobra. Kurde. No fuck! Naprawdę. No nie. Kurde. No dobra, no to zakończymy ten odcinek. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę. Trzymajcie się. No i cześć.